Tak jeszcze niedawno noc, noc w karnawale, hulanki podlane szampanem. A dziś tak się czujesz codziennie wieczorem, jak kiedyś po kacu nad ranem. Lubiłeś podglądać dziewczęta w kostiumach bikini czy topless? A dziś okulary do dali i bliży, modne zastrzyki i krople. Co było nie jest, nie pisze się w rejestr. Tak mówią. A jak jest w istocie? Styl retro powrócił do łask, to co było i znowu są modne starocie.
Koncert Na Skrzydłach Muzyki to wydarzenie skierowane dla naszych seniorów, dla osób, o których warto pamiętać, ponieważ ich wkład w nasze życie, ludzi młodych, jest najważniejszy, ponieważ to jest wielkie bogactwo doświadczeń, wiedzy, którą pozyskujemy od swoich rodziców, dziadków, babć. To trzeba doceniać, dlatego tego typu wydarzenia wspieramy z całych sił i chcemy, by ich było jak najwięcej.
Srebro i złoto to nic, chodzi o to, by młodym być i więcej nic. Nie rozgłos, nie sława, nie stroje, zabawa, lecz młodym być i więcej nic. A jeszcze do tego mieć kogoś bliskiego i kochać go i więcej nic. Najbiedniejszym być, najskromniejszym być, ale mieć przed sobą świat, zakochanym być i kochanym być i mieć wciąż dwadzieścia lat.
Każdy, każdy dzień, który jest chociaż troszeczkę inny od tej szarej monotonii, bo życie wszystko jedno, czy takie życie za murami placówek, czy, czy po prostu życie każdego z nas jest monotonne, jest szare. Więc jeśli mamy okazję przeżyć coś pięknego, posłuchać pięknych melodii, to myślę, że już to jest okazja. Pierwsze spotkanie, które jest dedykowane tylko dla nich. Są, czują się wyróżnieni, czują się szczególnie zadowoleni. Szykowali się około trzy tygodnie do tego wydarzenia.
Drogie panie i panowie, jest mi niezwykle miło, że mogę uczestniczyć w dzisiejszym wydarzeniu. Jako powiat żyrardowski prowadzimy trzy domy pomocy społecznej na terenie naszego powiatu.
Seniorzy potrzebują wsparcia i powiat stara się to wsparcie dawać w ramach możliwości. Jako przedstawiciele zarządu powiatu stawiamy na te sfery, które dla naszych seniorów są najważniejsze. Dziś, będąc podczas tego wydarzenia, dostrzegam, jak ważna jest muzyka, taki repertuar artystyczny, by urozmaicić czas. Już dawno nie byłem na tak wspaniałym występie artystycznym jak dziś w Resursie. I muszę powiedzieć, że wiele szacunku mam do seniorów, ponieważ to nasi rodzice, dziadkowie przekazują nam swoje, swoją wiedzę i doświadczenie, które nas umacniają, dzięki którym możemy wzrastać.
Człowiek czasem życiem się przesyca, byłby wtedy jak pies do księżyca. Ma nagły wstręt do ludzi i miłość też go nudzi. Mnie gdy taka handra za łeb chwyta, choćby przyszła sama Afrodyta, jak wiżdżę na rozkosze, wnet za drzwi ją wyproszę.
Bardzo chcieliśmy, żeby ci seniorzy byli potraktowani dzisiaj tak, jak, jak pozostała część społeczeństwa, jak lokalna społeczność, ponieważ potrzeby mamy takie same. Nie szkodzi, że mieszkamy za murami instytucji. Mamy takie same potrzeby kulturalne, takie same potrzeby estetyczne. Możemy pewnie możemy zorganizować koncert w murach placówki, ale to nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby wyjść do tak pięknego miejsca jak Resursa, żeby poczuć się wyjątkowo, bo, bo, bo są to wyjątkowi seniorzy i zasługują na, na taki wyjątkowy dzień i taki wyjątkowy koncert.
Tym razem chodziło o seniorów, mieszkańców dom, domów opieki, domów pomocy społecznej, różnych placówek pomocowych, nie tylko z Żyrardowa, ale trochę szerzej, też by, były, yy, go, byli goście z powiatu.
Cała przyjemność po mojej stronie. Ja chciałbym jeszcze, ja pragnę znów te jasne oczy, te nóżki, te dłonie, to przecież żywe wcielenie mych snów. Cała przyjemność po mojej stronie. Dla pięknych kobiet mam zawsze czas. Bardzo przyjemnie było, nad wyraz było miło, więc jeszcze raz, więc jeszcze raz. Rytmicznie tak.
Dziadek wspomniał, że takie wydarzenie ma miejsce. Ja dziś zapytałem, zaproszenie faktycznie było, ale zapomniano o nim. Mój dziadek nie zapomniał, za co mu dziękuję i cieszę się, że mogę razem z nim uczestniczyć w tym wydarzeniu. Dziadek, widzę, jest pod wielkim wrażeniem tego repertuaru, tych występów.
Podczas tego koncertu wystąpiły uczennice moje, których ja uczę piosenki. Ula Chocek, Michalina Kruszyk. Wystąpił Zenon Grzelak, wspaniały pieśniarz, śpiewak, basbaryton, Tadeusz Kwiatkowski. Zenon
O Bajaderko, obraz twój w sercu mam. O Bajaderko, wszystkie skarby swe dam. Za jeden uśmiech twój, za twoich pieszczot zdrój. O Bajaderko, skarbie mój. Takie proste, takie zwykłe, to co było między nią a nim. Wczoraj było, dzisiaj znikło, jak błękitny z papierosa dym. Chwila dziwna, niepojęta, czy to miłość ta prawdziwa, święta? Od wieczora aż do rana, ukochane, ukochana, serce tęskni i pamięta, nie zapomnij nigdy już.
Zmienne serce jest kobiece, mówił stary, gdy odlecę. Boję się, by mi na złość nie wpadł w gniazdko rudy gość przeciwka kukuru, kukuru. Nie wpadł w gniazdko rudy gość.
A teraz chciałbym podziękować, wręczając symboliczne kwiaty na ręce pani prezes stowarzyszenia. Ale też chciałbym zaprosić na scenę drugiego organizatora, pana Macieja Klocińskiego, który wraz z panią Moniką Mroczkowską przyczynił się do tego, że jesteśmy tutaj wszyscy razem. Naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem. Podczas występu wzruszyłem się. Już nie pamiętam, kiedy ostatni raz takie wrażenie wywarł, wywarł na mnie repertuar i, i wystąpienie. Tak więc ten bukiet kwiatów przekażę może na ręce pani i piękną różę też na ręce pana Macieja. W podziękowaniu dla wszystkich organizatorów oczywiście.
Oby więcej takich inicjatyw. Więc chciałbym zaprosić panią Ulę Hocyk, Michalinę Kruszyk, pana Dawida Ludkiewicza, pana Tadeusza Kwiatkowskiego i pana Zenona Grzelaka, ponieważ także chciałbym przekazać te symboliczne kwiaty za to, że są z nami, za to, że zgodzili się zrealizować swoje, swoje koncerty, występy. Bardzo, bardzo za to dziękuję.
Młodość jest piękna, ale niestety przemija szybko. Pamiętajmy, że całe dobro, które teraz stworzymy, wróci do nas w przyszłości.